Proszę nie przeszkadzać.
Kłamiesz, kurwa.
Ale proszę, ale proszę odejść, proszę odejść, my tu pracujemy.
Kłamiesz na wizji. Kłamiesz.
Ja jestem na żywo w pracy.
I co z tego?
Dlaczego pan nam przeszkadza?
Bo kłamiesz i ściemniasz, tak.
Tak, tak?
Widziałem.
To proszę nam nie utrudniać pracy, bo to jest przestępstwo.
Widziałem.
Będzie wniosek o odwołanie wicemarszałka?
Spokojnie. Senat się chyba zbiera w przyszłym tygodniu, ale no, dla mnie najważniejsza jest stabilność koalicji i ona jest bardzo stabilna, niezależnie od tego, kto jakie spotkania odbywa.
Termin ogłoszenia tego o, o tydzień zostanie przesunięty. Jasno mówię, na wniosek pana marszałka Hołowni.
Na szczęście w naszym kraju mamy świadomych i myślących suwerennie obywateli, którzy byli w stanie wyręczyć decydentów z rządu i pogonili funkcjonariusza partyjnej pisowskiej szczujni. Tępy propagandysta dostał parasolką, ale dostał też cenną lekcję od życia, bo dowiedział się, że nie jest żadnym dziennikarzem, a jedynie partyjnym wysłannikiem, który szmaci się za pieniądze wpłacane przez widzów. Również dzisiaj Władysław Kosiniak-Kamysz nie był w stanie odpowiedzieć na banalne pytanie o to, czy spodziewana będzie dymisja słynnego Kamińskiego za to, że pod osłoną nocy i bez konsultacji z koalicją piętnastego października wbrew żywotnemu interesowi koalicji spotykał się potajemnie z Bielanem oraz negocjował z Kaczyńskim. No to na koniec marszałek Szymon Hołownia uwalił kolejny plan koalicji piętnastego października. Choć sam głośno zapowiadał, że rekonstrukcja rządu, która najpewniej dotknie większości jego ministrów, będzie piętnastego lipca, nie będzie piętnastego lipca, a być może dwudziestego drugiego, ponieważ marszałek złożył wniosek, gdyż po negocjacjach z Kaczyńskim potrzebuje więcej czasu na zastanowienie. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa ponownie w środę i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na początku klasycznie nasza gorąca prośba do wszystkich Państwa, to by w wolnej chwili kliknąć łapkę w górę, a także o to, by napisać komentarz, tak by nasz program i informacje niosły się po całej Polsce, jak internet długi i szeroki, trafiały także do zakutych pisowskich łbów, zderzając ich z faktami i obnażając ich propagandę, jakiej ulegają, oglądając ściek, o którym dziś dużo sobie powiemy. Szanowni Państwo, mamy do czynienia z sytuacją bezprecedensową, że no obecni koalicjanci, głównie z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, z P S L-u, jest tam także kilka osób z Lewicy, no są stałymi gośćmi telewizyjnej szczujni, a więc telewizyjnej propagandy, jaka robi dosłownie sieczkę z głów ludzi głosujących na PiS, którzy twierdzą, że rzekome informacje telewizja Republika są faktem. To wszystko dzieje się na szczęście nie za przyzwoleniem premiera Donalda Tuska, ponieważ ten partyjnych funkcjonariuszy po prostu nie wpuszcza do K P R M-u, nie wpuszcza ich na sztab kryzysowy, nie wpuszcza ich również na posiedzenia rządu. Jest to zrozumiała decyzja, ponieważ ta szczujnia, jak nazywa ją profesor Stefan Niesiołowski, non-stop dezinformuje i kłamie. Natomiast no, praca tych partyjnych pachołków, tego żygu paradziennikarskiego, e, musi też na swojej drodze podczas tak zwanego lajfowania, czyli nadawania e, sygnału do tej propagandowej tuby pisowskiej z zewnątrz, z rozmaitych miast w Polsce, konfrontować się z obywatelami. Na szczęście na swojej drodze nie spotykają tylko wiernych klakierów własnej tempoty i głupoty, ale także świadomych obywateli, często demokratów, którzy nie wyrażają zgody na to, by być świadkiem, czy by współtworzyć, komentując tępą propagandę, prymitywny przekaz propisowski, prosówpolowski, proprawicowy. Tak było i tym razem. I ten jeden z ludzi, którzy karmią niewinnych, bo ogłupionych przez nich widzów propagandą, no dostał parasolką, ale nie tylko, bo dostał też naprawdę cenną lekcję od życia.
Proszę nie przeszkadzać.
Kłamiesz, kurwa.
Ale proszę, ale proszę odejść, proszę odejść, my tu pracujemy.
Kłamiesz na wizji. Kłamiesz. Kurwa, ściemniać?
Rząd Donalda Tuska cały czas nie wpuszcza. Mógłby pan nam nie przeszkadzać?
Nie, nie mógłbym, bo oszukujesz, kurwa, ludzi.
Dlaczego? Pokaż tu pana.
Bo oszukujesz ludzi.
Mógłby pan nam nie przeszkadzać? Ja jestem na żywo w pracy.
I co z tego? Ja też jestem w pracy.
Dlaczego? No ale ja panu nie przeszkadzam.
Kurwa, ale ty kłamiesz, chuju jeden.
Dlaczego pan nam przeszkadza?
Bo kłamiesz i ściemniasz, tak.
Tak, tak?
Widziałem.
To proszę nam nie utrudniać pracy, bo to jest przestępstwo.
Widziałem, no.
Przepraszam bardzo państwa, ale staramy się przekazywać informacje, ale jeden z panów, który tutaj przechodził, zaczął popychać naszego operatora i nie mogliśmy kontynuować, więc ja pozwolę
Dziwię się, że naprawdę w koalicji piętnastego października są osoby, które wierzą w to, że idąc do tej szczujni, dyskutując z propagandystami, czyli de facto firmując własnym nazwiskiem propagandę propisowską, rzekomo dają jej jakiś odpór. Nie. To jest, szanowni państwo, bardzo proste. Oni potrzebują głosu z drugiej strony, także naszego demokratycznego, po to, by mieć argument w kieszeni. Oto zobaczcie, u nas są ludzie od Hołowni, u nas są ludzie z P S L-u, u nas są ludzie z Lewicy. Biedna Platforma tylko nie przyjmuje zaproszeń, a Koalicja Obywatelska obrzuca nas błotem. To jest skutek firmowania szczujni poprzez branie udziału w ich prymitywnych audycjach, będących zwykłym partyjnym, propisowskim, proprawicowym przekazem dnia. Zauważcie też Państwo, co wydarzyło się w trakcie, gdy gruchnęła informacja o tym, że Kaczyński i Bielan pod osłoną nocy spotkali się z Kamińskim, o którym dzisiaj też kilka słów sobie powiemy, ale także właśnie z Hołownią. Wówczas okazało się, że marszałek to nawet święty jest, że on miałby szansę być premierem, że marszałek Szymon Hołownia nie ma sensu na niego złego zdania mówić. To pokazuje, że reakcja tego człowieka była jak najbardziej na miejscu i była również uzasadniona. Czy według Państwa też tak było i czy Państwo uważacie, że politycy rozmaitych opcji będących integralną częścią koalicji piętnastego października powinni chodzić do tej szczujni na wywiady? Zachęcam do komentowania. Domniemuję, że raczej w tej kwestii może się pojawić dwugłos. Ja z chęcią na każdy komentarz Państwu odpowiem, a na pewno do każdego jak codziennie przynajmniej postaram się przypiąć serduszko i wyróżnienie. Temat numer dwa dzisiaj to, szanowni Państwo, no, pozostaje pytanie i odpowiedź, której nie uzyskaliśmy od Władysława Kosiniaka-Kamysza, czy Kamiński, słynny misiu Kamiński, a więc taki poseł, który był już de facto w każdej możliwej partii. No jeżeli można mówić o byciu kurtyzaną polityczną, no to pan Misiu Kamiński jest tego personifikacją. Stąd pytanie do Władka Kamysza o to, czy będzie jego dymisja, o to, czy P S L-owcy, choć nie jest on formalnie częścią P S L-owców tak zwanych gumiaków, będzie musiał pożegnać się ze swoim stanowiskiem. No i jak na gumiaków przystało, jak na Władka przystało, twierdzi, że to najmniejszy problem, bo jego zdaniem koalicja i tak mocno się trzyma. Jakby zapomniał o tym, że to jego koleżka z sejmowej ławy poszedł i dał dokładnie cztery litery Kaczyńskiemu, wystawiając na szwank zaufanie do całego prodemokratycznego obozu Zjednoczonych Demokratów.
Nie będzie wniosek o odwołanie wicemarszałka?
Spokojnie. Senat się chyba zbiera w przyszłym tygodniu, ale my, my takiego wniosku nie będziemy składać.
A to jak to, ale za pana plecami nie denerwowało pana, że za pana plecami prowadzi jakąś swoją politykę rozbijania rządu?
Nie, to naprawdę y, dla mnie najważniejsza jest stabilność koalicji i ona jest bardzo stabilna, niezależnie od tego, kto jakie spotkania odbywa.
No ale Michał Kamiński jednak przecież jest wicemarszałkiem, jest wolnym elektronem, można powiedzieć.
Nie,
Nie jest P S L-u, to jego los zależy od pana.
spokojnie, naprawdę nie, los każdego z nas zależy od nas.
Jest takie poruszenie wśród wyborców, że tego się po prostu nie da. Ja wiem, że pan jest za, zawsze za pokojem, za dyplomacją, ale, ale skoro pan nie wiedział o tych rozmowach, to czy Michał Kamiński może sobie prowadzić tego rodzaju rozmowy, które obywatele utożsamiają ze zdradą?
Nie, ja jestem za skutecznością, którą prowadzę w dziedzinie bezpieczeństwa. To nie jest robione w imieniu Polskiego Stronnictwa Ludowego, więc naprawdę P S L tutaj nie ma nic do rzeczy.
Władek, ty może zacznij kontrolować, co dzieje się przy twojej kuwecie. Jak można pluć demokratom w twarz, wyborcom koalicji piętnastego października, e, totalnie pomijając własne dyletanctwo, własne zdradzieckie zapędy, polegające tylko na tym, że martwicie się nie o nas, wyborców prodemokratycznych partii, a o wasze pociotki, o wasze rodziny, o to, by jak najwięcej stołków w spółkach Skarbu Państwa zostało w waszej partii. I śmiesz mówić o tym, że gdy twój kolega idzie jak polityczna prostytutka, sprzedaje się Kaczyńskiemu, licząc na to, że on chce z nim o czymś dyskutować. Dziwne, że poza plecami wszystkich liderów Zjednoczonych Demokratów i koalicji piętnastego października, to tobie daje to uprawnienie do tego, by mówić o e, trwałości koalicji. Władek, jest tak trwała, jak twój iluzoryczny sojusz tak zwanej trzeciej drogi z Szymkiem Hołownią, który nie wiem, czy już zdążył wypłakać się w rękaw Kaczyńskiego, czy może, jak mówił Mariusz Gzyl, wysmarkać się w rękaw własnej żony. Natomiast wiemy o jednym. Najwięcej zdrajców, wpadek, a także po prostu, użyjmy kolokwializmu, przypałów związanych z waszą chytrością jest związanych, tak się dziwnie składa, właśnie z obrotowym bardziej niż marszałek P S L-em. Co Państwo o tym sądzicie? Zachęcam do komentowania, bo przed nami temat numer trzy, nie mniej, nie więcej bulwersujący, bowiem znów marszałek Szymon Hołownia jakby w ramach pewnie pokuty, może jakiegoś zadośćuczynienia dla demokratów za zdradzieckie nocne spotkanie, rozwala kolejny plan rządu i sprawia, że prawicuchy o nas piszą już per komuniści. Dlaczego? Ponieważ Szymkowi zabrakło czasu. No bidulek w dwa miesiące nie był w stanie się ogarnąć i postanowił tym razem wyłożyć zaufanie do rządu, bazując na terminie piętnastego lipca, gdy miało dojść do rekonstrukcji rządu. Szymuś biedny, tak zapracowany, po tylu spotkaniach z Kaczyńskim, musi mieć jeszcze siedem dni, a wszyscy inni mają na świętoszka poczekać, bo on ma taki kaprys, a więc rekonstrukcji w terminie nie będzie, za to poczekamy sobie na nią tydzień dłużej i będziemy znów pośmiewiskiem, ponieważ pisowcy już wykorzystują termin dwudziestego drugiego lipca jako obuch na głowy nasze, nasze, bo demokratów. Proszę posłuchać.
Termin ogłoszenia tego o, o tydzień zostanie przesunięty. Jasno mówię, na wniosek pana marszałka Hołowni, który oczywiście ten wniosek został przez nas zaakceptowany, bo każdy ma prawo do tego, żeby sobie tam uporządkować rzeczy. No, argumentował to, że musi tam z, z, poukładać wszystkie sprawy związane z, z, z rzeczami związanymi ze swoją tam partią i, e, oraz sobą i tam wszystkimi rzeczami. No generalnie poprosił o to, tak?
Nie uważa pan, że to jest dosyć dziwne, że dwa miesiące po wyborach nie ma jeszcze rekonstrukcji zapowiadanej zaraz po wyborach?
Proszę pani, z tego co pamiętam, zarówno pan premier Donald Tusk, jak i pan premier Kosiniak-Kamysz i ja zapowiadaliśmy, że ta rekonstrukcja będzie w okolicach piętnastego lipca. W związku z tym nie uważam tego za dziwne, bo taki mieliśmy plan. Ten plan się przesunie o tydzień na wniosek pana marszałka Hołowni. Nie widzę w tym i, i nie ma w tym ani żadnych podstępów, ani żadnych zagrożeń. Po prostu tak żeśmy to wymyślali i tak żeśmy to przedstawiali.
Od dawna Państwo słusznie w komentarzach piszecie, że z takimi zachładnymi postaciami, którym nie leży na sercu dobro ojczyzny, a w tym przypadku dobrem ojczyzny jest to, by faszyści z PiS nigdy do władzy nie doszli, stawia tylko swój partykularny e, prywatny interes na szali, gdzie Polska winna być chyba wyżej niż jego zapędy partyjne czy chęć upchnięcia jak największej ilości ministrów z własnej partii w rządzie czy w rozmaitych spółkach Skarbu Państwa. Facet tego nie był w stanie zrobić. Biedny, zapracowany. Samolot do dyspozycji, limuzyna do dyspozycji. Też już wiemy o dyspozycyjnym mieszkaniu Bielana, a jemu nie wystarczyło czasu. Zamiast przeprosić i postąpić tak, jak państwo sugerujecie i słusznie, drodzy widzowie, by wywalić ich na zbity pysk z tej koalicji, niech będą ją tworzyli, ale przynajmniej niech Donald Tusk lub ci, którzy o tym decydują, sprawią, że nie będą oni jak na pastwisku publicznych pieniędzy myśleli tylko o własnym interesie, o własnej kasie, o tym, jak się nachapać, jak się zakorzenić w spółkach Skarbu Państwa, a nuż komuś odbije Szymusiowi znów i PiS wróci do władzy, co będzie wówczas, albo z tym skończymy, albo będziemy wciąż godzili się na to, że jakaś kanapowa partia dyktuje warunki Platformie czy Tuskowi mającemu w Sejmie ponad sto pięćdziesiąt mandatów z własnej partii, jednej nieiluzorycznego sojuszu. Co wy macie do powiedzenia Hołowni? Czy państwo uważacie, że tego typu zagrywka Hołowni jest słuszna? I co w tej sytuacji winien waszym zdaniem zrobić Donald Tusk? Zachęcam do komentowania równie mocno do tego, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Zachęcam, ponieważ nas to motywuje do dalszego działania, ale też sprawia, że dzięki waszej subskrypcji, państwa zaangażowaniu poprzez kliknięcie subskrybuj, mamy możliwość jeszcze mocniej, intensywniej razem z wami stawiać odpór prawicowemu badziewiu, dziadostwu i prymitywnej propagandzie PiSu i suwerennej Polski. Zapraszam też na checkpress kropka p l, to nasz portal informacyjny, gdzie każdego dnia od samego rana do późnych godzin wieczornych cały nasz zespół, już ośmioosobowy, yy, punktuje, a także obnaża dziadostwo i kłamstwa PiSu. Portal nasz działa, rozwija się, jesteśmy w stanie go utrzymać z uwagi na to, że nasz sklep internetowy antyprawak kropka p l przynosi jakieś dochody. To dochody, które pozyskujemy dzięki temu, że Państwo u nas kupujecie rozmaite antypisowskie gadżety, bluzy, t-shirty i książki, które sami projektujemy, które do Was wysyłamy, pakujemy własnoręcznie. Dzięki temu stać nas na utrzymanie serwera, domen, a także naszej działalności oraz zatrudnianie nowych osób do ekipy checkpress kropka p l. Myślę, że panią mecenas Barlik Państwo już poznaliście, Romana Mańkę także. Nasz zespół rozszerza się o kolejne nazwiska dzięki Waszemu zaangażowaniu na antyprawak kropka p l, za co bardzo, bardzo dziękuję. Z tego miejsca gorąco pozdrawiam następujące osoby, tylko sobie zerknę, drodzy Państwo, w komputer, które u nas już dokonały zakupu. To pan Kacper, no nie będę mówił o nazwiskach, pan Kacper K., to także pan Artur Esz. Bardzo dziękujemy za zakupy na antyprawak kropka p l. Gorąco pozdrawiam, wiem, że paczki do Państwa już wyjechały. W środku także kilka małych niespodzianek od nas. Adam Bysiek, za dziś dziękuję. Zapraszam każdą i każdego z Państwa na jutro. Punktualnie spotykamy się niezmiennie o godzinie dziesiątej.
a także punktualnie o godzinie siedemnastej. Dobrego i spokojnego dnia. Pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach, udostępnienia, no i najważniejsze o kliknięciu subskrybuj. Dobrego i spokojnego dnia. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.